Odkąd Google dał polskim użytkownikom Androida pełny dostęp do marketu, mogą oni kupować gry, które zostały przygotowane pod ten system. Które gry warto kupić? Na początek Dungeon Defenders First Wave. Jest to pierwszy tytuł na platformę Android, który został stworzony na silniku Unreal Engine trzy. Oferuje on grafikę trzy D na wysokim poziomie i rozbudowaną rozgrywkę. First Wave to gra typu Tower Defense z licznymi elementami R P G w pełnym trzy D. Gracz wciela się w jednego z czempionów, a celem jest ochrona kryształu, w którym zamknięto pradawne zło. Brzmi banalnie, ale Dungeon Defenders na szczęście takie nie jest. Stawianie barier ochronnych i strzelających we wroga wież, zdobywanie kolejnych punktów doświadczenia i rozwój postaci, walka w trybie T P P czy duża różnorodność to tylko niektóre plusy tytułu. Home Run Battle trzy D. Home Run Battle trzy D jest dostępny w sklepie z aplikacjami Google od dawna i większość użytkowników zna już tę grę. W Home Run Battle gracze wcielają się w baterów, czyli zawodników baseballu odbijających piłki. Celem jest odbicie wszystkich w taki sposób, aby zdobyć jak najwięcej punktów. Bonusowe punkty są przyznawane za wyrzucenie piłki w trybuny, czyli tak zwanego home run, lub uderzenie w tablicę z wynikami. Największym plusem gry jest tryb multiplayer, który umożliwia rozgrywkę z graczami z całego świata. W trybie tym można rozwijać zawodnika i wyposażać go w coraz lepszy sprzęt i stroje. Majesty jest tytułem dobrze znanym starszym komputerowym graczom. To jedna z najciekawszych strategii z elementami Sim w historii gier komputerowych. Wielu ucieszy fakt, że jakiś czas temu Majesty pojawiło się w Android Markecie. Pod względem rozgrywki tytuł nie różni się od pierwowzoru. W grze rozbudowuje się własny zamek i jego otoczenie oraz rekrutuje wojowników, magów, łuczników czy łotrzyków, którzy rozprawią się z grasującymi w okolicy potworami. W Majesty nie ma możliwości kontrolowania wojska, a więc obrońców trzeba nakłaniać do walki i eksplorowania terenu, wystawiając nagrody. Wersja na Androida ma ładną grafikę i oferuje równie dobrą, klimatyczną muzykę. Reckless Racing to stosunkowo nowa gra w markecie. Jest to trójwymiarowa samochodówka z widokiem z góry. Gracz wciela się w jednego z charakterystycznych kierowców i ma możliwość prowadzenia różnych samochodów. Od sportowych Mustangów po półciężarówki i pick-upy. Poza grafiką na naprawdę wysokim poziomie i dobrze rozwiązaną fizyką, gra oferuje kilka trybów rozgrywki, w tym standardowe wyścigi, jazdę na czas czy doręczanie paczek do wskazanego punktu. Do wyboru jest także kilka świetnie zaprojektowanych tras i torów. Ciekawy dodatek stanowi system osiągnięć, który pozwala zdobywać różne bonusy. Jakie? Zobaczcie sami w grze. Grave Defense to kolejny ciekawy tytuł typu Tower Defense. Cel gry jest prosty. Trzeba odpierać ataki zombie, zjaw i duchów czy guli przy użyciu rozstawionych po planszy strzelających wież.
Co odróżnia Grave Defense od podobnych tytułów? Klimat, szybkie tempo rozgrywki i konieczność myślenia przy rozkładaniu wież obronnych. Ponieważ liczba pól, na których można to zrobić, jest ograniczona, a potwory wychodzą z kilku miejsc na każdej planszy. W markecie gra znajduje się także w wersji darmowej, która pozwala zapoznać się z tym tytułem przed dokonaniem zakupu. Na uwagę zasługuje także Hungry Shark dwa. To druga odsłona tytułu, w którym gracz wciela się w rekina. Jego zadaniem jest pożeranie wszystkiego, co pływa w morzu i nie wybucha lub nie jest jadowite. W grze można zjadać mewy, płotki, tuńczyki, foki, a nawet ludzi i poczuć się jak bohater szczęk. Gra cechuje się prostotą, a całe sterowanie odbywa się za pomocą akcelerometru. Grafika jest dwuwymiarowa i rysowana, ale wpływa to pozytywnie na rozgrywkę. W drugiej odsłonie dodano nowe ryby, jak płaszczki, które potrafią się same bronić. Zmieniono nieco wygląd planszy, pojawiły się także nowe bonusowe znaleziska. Dostępna jest także darmowa wersja gry, która oferuje wszystkie funkcje pełnej, ale rozgrywka została ograniczona do stu dwudziestu pięciu tysięcy punktów.